Rzucam.
Blisko. Nie,
Weszło.
drzewko.
Brawo, Damian.
Rotują do A.
A chłop mógł nas jedną kulą zabić w ogóle.
No.
Gdzie ty życiesz?
No, na głęboko. Nie, bo no mogłem na spłytko, przepraszam.
Aha. Nad nami jest.
Tak, mogłem na płytko, przepraszam. Znaczy ja się spodziewałem, że będzie drzewko, ale nie spodziewałem. No drzewko.
BS na B.
Niepotrzebnie wychodziłaś, niepotrzebnie. Chodź longiem, chodź longiem. Teraz mamy broń. Uzi, trzymaj kible, nie wchodź jeszcze do BS-a.
Może być blisko kible też.
Może być. Dobra, chodź.
Też.
Ja flashuję BS, uważaj. Tak.
Rotują do Kar.
Jeden dół. Tak! Ja pierdolę. Ostatni był SB, bieg rotował.
Flashuję.
Na SG.
Plantuję. Brawo.
Ja pierdolę, mnie wystraszył typ.
Ja zostałem.
Ja też widziałam twojego chłopa.